Nóż, miotła i delirium. To jest jedna z tych interwencji, która niby jest prozaiczna, a tak naprawdę jeżeli nie pracowałeś nigdy w policji albo w służbach, no to myślę, że warto o niej posłuchać. Więc dzisiaj będzie o interwencji, która miała miejsce no już dosyć długi czas temu i pokazuje historię pewnego obywatela Ukrainy. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbie w policji bez cenzury. Zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Słuchajcie, to jest jedna z tych interwencji, która była już tak dawno temu, że pewnie ją przekręcę 18 razy i zaraz mnie ktoś opierdoli ze znajomych, że tak wcale nie było. Ja ją miałem zapisaną, wiecie, w folderze moich pomysłów i to jest właśnie problem z opowiadaniem historii, które sobie gdzieś tam przypomnę i zapisuję w folderze, że powinienem je nagrywać od razu, a nie opowiadać o nich po 4 latach.
O właśnie!
W każdym razie, no, historia wyglądała tak. Jeździmy sobie w patrolu i o dziwo to nie była interwencja z nocy, tylko to była interwencja gdzieś tam, no, w porze dnia. Ja chyba wtedy w ogóle miałem na rano i z tego co pamiętam, chociaż mogę się mylić, to było od 7 do 15 miałem służby, bo u mnie na byłej jednostce robiło się tak. 7, 15, 23, albo w następnym miesiącu jest zmiana, 5, 13, 21. Zdecydowanie lepszymi zmianami były te 5, 13, 21, bo po prostu no nocka z 23, od 23 do 7 to jest porażka, a od 21 do 5 to jest naprawdę fajna nocka.
Przejebane.
Kończycie jakby godzinę wcześniej niż normalną nockę i gdzieś tam w miarę jeszcze można się powiedzmy normalnie wyspać. No na pewno jest lepsza od tej 23 do 7. No jeździliśmy sobie z moim kumplem, już nie pamiętam, nie pamiętam, czy to był kumpel, czy jeździłem wtedy z jakąś dziewczyną, nie powiem wam. Chyba wtedy jeszcze nie jeździłem w ogóle z Mariuszem, w sensie z funkcjonariuszem, który już nie pracuje w policji w ogóle. Nie mieliśmy wtedy jeszcze stałego patrolu, w ogóle nie był jeszcze u mnie na jednostce. Dla tych, co nie wiedzą, jest to mój były partner. Dostaliśmy zgłoszenie, nie będę mówić na jakiej ulicy.
Nie mogę powiedzieć.
W każdym razie, że jest włamanie i w ogóle tamten pan miał mieć w ręce nóż i kurwa miał być niebezpieczny z tego co pamiętam. No więc udaliśmy się tam z sygnałami uprzywilejowania, dojechaliśmy sobie na miejsce i wtedy się jeszcze sklepy chyba dopiero otwierały, bo to było przy jakiejś kwiaciarni chyba z tego co pamiętam, w takim pawilonie jakichś niskich budynków, wiecie, czasami kiedyś wcześniej się tak zabudowywało, na przykład w Sosnowcu, dla tych, co są zagłębiakami i powiedzmy są gdzieś tam z mojego rocznika, czyli powiedzmy rocznik tam lat 90., od 90 do 99, to pewnie pamiętałem jeszcze taką zabudowę w Sosnowcu na samym centrum jak plastry miodu. No to tam były właśnie takie pawilony poustawiane, tam takie mniejsze sklepy. A jeżeli wy chcielibyście wspomóc mnie w kupnie na przykład miodu, to zapraszam do wsparcia mojego kanału na Patronite. Będziecie tam mieli link do niego w opisie mojego filmu. No i tam były właśnie takie małe sklepy, jakiś kebab chyba, jakieś właśnie kurwa kawiarnia, coś takiego. Przyjeżdżamy i tak, stoi chłop. Widać, że no taki lekko pogubiony, ale stoi normalnie. Noża nie ma, stoi normalnie z pustymi łapami. Tam zgłaszającego też nie ma. Wychodzimy z radiowozu.
No i co tu zrobić, nie? O co tutaj w ogóle chodzi?
Co tu się robi, many?
Z tym, że ja pamiętam, że w tym budynku, tak, to była kwiaciarnia. Ja pamiętam, że przy tym budynku był tak, główny budynek tej kwiaciarni, normalnie zasłonięte rolety antywłamaniowe, bo tak jak mówię, dopiero się tam wszystko budziło do życia. Jeszcze nie były te wszystkie sklepiki pootwierane, rolety zasłonięte, więc ja mówię, no kurde, jakie tutaj włamanie, ja tutaj nie widzę żadnego włamania, bo to było wezwanie do tego, że ten chłop ma właśnie latać gdzieś tam z tą kosą i ma być włamanie tam. Mówię, kurde, no ale tutaj nie ma żadnego włamania, nie widzę nikogo z kosą. Stoi jakiś chłop taki dziwny, taki chłopek roztropek, widać, że mocno wczorajszy, taki. No ale wiecie, no pierwsze właśnie co, no to patrzę tak, drzwi całe, rolety całe, nic nie podważone. O to obeszliśmy z jednej, z drugiej strony. No nic tutaj nie ma, nie? Ale zauważyliśmy, że jak był ten główny, ta główna część tego budynku, powiedzmy, z tymi roletami właśnie tam napisane, ta kwiaciarnia, albo to był sklep taki warzywno-owocowy, no już widzicie, nawet tego nie pamiętam. Coś z roślinami w każdym razie. Kwiaciarnia albo sklep z <laughs> warzywno-owocowy. No i był ten główny budynek z tym napisem tam kwiaciarnia albo sklep. I obok była taka dobudówka, taka wiecie, gdzie tam się, nie wiem, trzyma jakieś narzędzia, miotły właśnie, jakieś grabie, bo to było przy pasie zieleni, no to tam część tego pasa zieleni pewnie należało do tego sklepu i trzeba było to czasami w lato pograbić, a w zimę pewnie podśnieżać chodnik, czy tam jakoś po prostu to zadbać. No i ja patrzę, a tam skobel od tego jest wywalony jakby, a kłódki nie ma. No a ten chłop w ogóle jakby nie ogarnia tego, że my tutaj jesteśmy. Mówię, kurwa mać, to pewnie jest on.
Co za przypadek.
No i żeśmy tam go wzięli na bok, zaczęliśmy go rozpytywać, on zaczął takie rzeczy w ogóle wygadywać. I to jest właśnie tutaj <laughs> część z tej delirki. Bo nie wiem, czy pamiętacie, ja nagrywałem taki film o chłopie, ja w Sturawy to nagrywałem. Pytaliście mnie tam, dlaczego jest tak zmienione otoczenie mojego nagrywania. O takim chłopie, co niby z innej galaktyki przyjechał i jak siedział na świetlicy, nam opowiadał to wszystko, to walił pod siebie normalnie po letkiemu i aż kapało z krzesła. I po długim czasie to ja się gdzieś tak domyślam już po zdobyciu pewnego tam doświadczenia zawodowego, że to też była delira jakaś po prostu, że chłop już po prostu nie miał nic we krwi, w wydychanym powietrzu, ale właśnie ten najgorszy drugi, trzeci dzień po odstawieniu alkoholu, po jakimś ciągu wielotygodniowym czy miesięcznym, no to właśnie było to, że to były jakieś zaburzenia tam, wiecie, psychiczne, jakieś halucynacje głosowe, wzrokowe. Ja myślę, że to było to samo, z czym się spotkaliśmy tutaj. Ja już nie pamiętam dokładnie, o czym on tam gadał, ale właśnie on mówił, że on potrzebuje jakichś narzędzi do pracy, że on właśnie idzie do pracy i na przemian mówił, że on pracuje tutaj, w tej kwiaciarni, czy tam w tym sklepie, albo że gdzieś pracuje indziej. Ja się go pytam, no dobra gościu, no ale to po co to otworzyłeś? No bo narzędzia, no bo narzędzia. Mówię, dobra, no to takie pośrednie przyznanie się jest, więc go skuliśmy. Nie pamiętam, czy on tam już siedział na chodniku, czy żeśmy go Włożyli do radiowozu. Chyba w ogóle wtedy jakoś zaczęło padać, tak mi się coś kojarzy. I chyba ten chłop ostatecznie poszedł do radiowozu. I myśmy zaczęli szukać z moim współpartnerem tam patrolowym i znaleźliśmy faktycznie tą kosę, która była gdzieś tam wyrzucona w trawę. No z tym, że tak, do zgłaszającego żeśmy się już nie dodzwonili, bo ja podejrzewam, że to był po prostu jakiś przechodzień, który widział, że jakiś odklejony chłop lata z kosą i gdzieś tam jest przy właśnie tych otwartych drzwiach, czy może potem przymknął te drzwi, nie wiem. Także już bohaterski zgłaszający się niestety nie pofatygował, żeby do nas oddzwonić, żebyśmy go na przykład przesłuchali na tą okoliczność, żeby wyjaśnić całą sprawę.
A komu to potrzebne? A dlaczego?
No ale w międzyczasie gdzieś tam się pojawił właściciel tej kwiaciarni, czy tam tego przybytku całego. Nie wiem, czy on został powiadomiony przez dyżurnego, czy nie. No i się okazało, że pan ukradł miotłę ze środka, z tej przybudówki.
Co?
Nic innego w sumie nie zginęło, a ta miotła tak na dobrą sprawę też nie zginęła, tylko ona była gdzieś tam w okolicy. I co się okazało, ten chłop w ogóle zaczął zamiatać, zanim myśmy przyjechali, bo tam się znalazł jakiś świadek, nie pamiętam, czy to nie był przypadkiem właściciel czegoś, co było obok. I on zamiatał chodnik, zanim żeśmy przyjechali, rozumiecie to? Chłop zrobił włamanie do jakiegoś tam budynku, tej przybudówki z narzędziami. Najpierw wchodził gdzieś tam z kosą, tylko że widzicie, to jest to, że nie mieliśmy dotarcia do tego zgłaszającego, bo my nie wiedzieliśmy, czy on latał z kosą w ten sposób, że miał ją w ręce i gonił ludzi po chodniku, co wątpię, bo pewnie było więcej zgłoszeń, czy po prostu gdzieś tam sobie z nią chodził w ręce, czy na przykład miał ją włożoną za pasek i sobie chodził, bo tam było zgłoszenie, że chłop jest z nożem i tyle. A na takich zgłoszeniach też już byłem, że myśmy chłopa glebowali na klamkach, bo miał gdzieś nóż za paskiem, a się okazało, że on po prostu sobie miał nóż za paskiem, nikogo tam nie terroryzował w tym sklepie ani na chodniku. Okazało się, że jak on dokonał <laughs> tego włamania, to on wziął tą miotłę i po prostu zamiatał nią chodnik. <laughs> Dobry chłop, w ogóle good guy, nie? Ta miotła była odnaleziona, ten chłop został skuty. Dalej gadał jakieś odrzeczy, że on tu pracuje, potem, że tu nie pracuje, że on potrzebował tych narzędzi. Właściciel przyjechał. No i myśmy mówimy, jaka jest sytuacja, że tutaj, czy zna tego chłopa. On mówi, nie, panie, ja go absolutnie nie znam, no ja żadnego Ukraińca nie zatrudniam. Nie wiem, kto to jest, nie widziałem go wcześniej, nie kojarzę go. Rozpytaliśmy tam innych ludzi, którzy mieli, powiedzmy, w tym pawilonie swoje małe biznesy. Oni mówią też, no, nie znam chłopa, nie widziałem go tutaj wcześniej.
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
Ostatecznie ten pan zgłaszający, przepraszam, ten pan pokrzywdzony pyta nas się, czy coś zginęło. Ja mówię, no że zginęła panu miotła na chwilę, ale już została odnaleziona. I ten pan zamiatał chodnik, <laughs> zanim pan przyjechał pana miotłą, która została <laughs> skradziona z wyłamanego po wyłamaniu z kobla. Mówi, że nie, że to w ogóle walić to, że on nie chce tego zgłaszać, no ale niestety artykuł 279 kodeksu karnego, czyli kradzież z włamaniem, nie pozostawia ci tutaj za dużego pola manewru, ponieważ artykuł 279 KK mówi o tym, że kto kradnie z włamaniem, podlega karze pozbawienia wolności od roku do 10 lat. Jeżeli kradzież z włamaniem popełniono na szkodę osoby najbliższej, ściganie następuje na wniosek pokrzywdzonego.
Czyli jest to przestępstwo względnie wnioskowe. Co za tym idzie, jeżeli sprawca nie był osobą najbliższą tobie, czyli nie wiem, żoną, dzieckiem, jest to ścigane z urzędu, także to czy tam ten pan chciał coś zgłaszać, czy nie chciał, nie miało już nic do tego. Monitoring został zabezpieczony, pan został zatrzymany chyba z tego co pamiętam, czy tam pojechał na izbę. Ja już nie wiem, czy on coś tam wydmuchał, czy nie, już nie pamiętam, to było tak dawno temu. No i pan pokrzywdzony został przesłuchany, potem chłop dostał zarzuty. Nie wiem, co z tego ostatecznie było, czy on poszedł w 3-3 piątkę, czy nie poszedł, czy w ogóle doszedł do siebie, ale z zachowania to była typowa delira, jakieś omamy, jakieś no, zaburzenia psychiczne wywołane właśnie spożyciem substancji. Muszę wam przyznać, że tyle się teraz mówi właśnie o szkodliwości tam różnych środków. Jest teraz ten cały renesans psychodeliczny, jak to się ładnie mówi. Zresztą ja też się wypowiadałem, jak byłem u Mestosława na temat i trawy, i psychodelików. Absolutnie zgadzam się ze stwierdzeniem na przykład Janka ostatnio Świtały, który był też u Mesta, że najgorszym narkotykiem, z jakim się spotkasz na służbie czy w pracy, będąc ratownikiem medycznym czy policjantem, to jest alkohol. Nie ma gorszego narkotyku. Nie ma narkotyku, który wpływałby gorzej na ludzi i w większym stopniu, może o tak powiem, tak sumarycznie, niż alkohol. Jeżeli z jakimś środkiem walczyć, na przykład za pomocą profilaktyki społecznej, to myślę, że jest to alkohol. Ja nie mówię, żeby ludziom zabraniać, ale żeby uświadamiać i jednak nie kreować alkoholu jako takiego haha środka, który fajnie se jest i jest nieszkodliwy i społecznie akceptowalny.
Dość.
To jest bardzo szkodliwy środek, to jest narkotyk. Według mnie trzeba umieć z niego korzystać, tak jak z każdego innego. I z taką puentą was zostawiam, moi drodzy. Przemyślcie sobie to, dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, jak wy załatwilibyście taką interwencję. Bardzo przepraszam, jeżeli to przeinaczyłem osoby, która wtedy ze mną była, ale ja to tak zapamiętałem. Gdzieś tam próbowałem sobie to wymuskać z mojej pamięci teraz. Zapraszam na mojego Twitcha, gdzie streamuję gry, na Instagrama, TikToka. Trzymajcie się i hej.